No to zaczynamy w takim razie. Witam wszystkich serdecznie w odcinku z Codenames Tajniacy. Dzisiaj gramy sobie... Czemu mówisz to na głos, Wpadka?
Oreo.
A, dobra, okej, myślałem, że ty Spymasterem i czytasz jakie masz.
Mówiłem, że tylko, że tylko
Tak,
E, Zapraszam, zapraszam do lajkowania, subowania, pieniędzy Twitch, to proszę jak link w opisie.
część dodaję, bo jak będą wszystkie, to będzie za dużo.
Przy, jakby, wiesz, nie każdy ma takie lagi umysłowe, no.
Mm? <laughs> Co?
Ja kocham cię naprawdę.
<laughs> Tak, tak.
Wrażenie.
Let's go.
Co chciałem powiedzieć? Gramy na customowych słowach niektórych. Są niektóre customowe, które są
Ja cały czas na ten bimber czekam.
e, związane z ogólnie z ekipą i tak dalej.
Ja dalej czekam na swojego gift suba od Karigody.
Ogólnie z, z YouTube'em.
Nie ma teraz live'a.
No.
Powiedzieli, że jak będzie live i ci się przypomni.
Mm, Nie no, ja korzystam z C dziewięćset dwadzieścia, to jest dobra kamerka, to jest najlepsza praktycznie internetowa. Po prostu nie mam, nie mam kupionej do mm, aparatu specjalnego, kurde, nie wiem jak,
Co?
Myślę, myślę.
e, pff, jak to się nazywa?
Not responding.
No co się dodaje do aparatu?
Czekajcie,
Obiektyw, o, nie mam obiektywu na aparatu,
Ja?
Ja, pyta, ja pytałem córkę o bimber.
żeby sobie ogarnąć.
No to wbijaj, no przecież przyjechał.
Już masz?
No,
To się będę musiał zebrać.
no to śmiało.
Teraz będę miał, będę miał urlop w maju. To się się zbiorę.
Dobra, zrobię cięcie i po prostu widzimy się, jak już będzie hasło.
Napisz w kalendarzu.
Może być
Spokój tam.
Dobra, narodowe.
Oreo narodowe.
Anglia, Francuz.
Anglia i Francuz. Bo to było, pamiętam, ostatnio. Co...
A Karigoda wali to samo co ostatnio. <laughs> O wow.
Czekajcie, ale narodowa strona? Co jest? A demonetyzacja?
Kaszanka narodowa.
Ten Francuz się kojarzy, nie?
A nie demonetyzacja?
Narty narodowe są bardzo często. Na przykład.
Stadion.
Stonoga narodowa.
Na przykład e, e, Kamil Stoch skacze tylko na narodowych nartach.
Bardzo. Sportem.
No.
Pleśń, pleśń może być narodowa.
Dobra, co jest że, Że jest, że jest żeńskie.
Pleśń też może być narodowa.
To może być demonetyzacja.
Kurczę, nie zauważyłem, że Eybi w przeciwnej drużynie.
stonoga, strona.
Napa napad narodowy jest na przykład.
Ale narodowa jest. Narodowa jest.
A, narodowa, rzeczywiście.
Narodowa. Będzie kaszanka narodowa, ja wam to mówię.
E,
Narodowa ninja.
Krupnik narodowy, co eybi strzelił, a teraz będzie kaszanka narodowa, zobaczysz.
Dobra, let's go.
Wpadka... Aha, Francuz, dobra.
Jest! Dobrze!
To był kapuśniak, to był kapuśniak.
Ajajaj, ale tu nie ma kapuśniaka.
Ale pamiętałem, że tak było.
Sadgę. Ale nie ma kapuśniaka.
Dobry kapuśniak, o co ci chodzi?
Ej, bez kitu, jakby pleśń to była pieśń.
No dobry był.
Myk, myk, szybciutko, co nie?
Człowiek. Dziad, hejter,
Mam nadzieję, że ogarniecie.
Dziad,
organizm, ninja, robak.
Wpadka. Ja też
Robak!
A nie, to robak, człowiek.
Robak.
Hejter. No i mamy cztery.
No.
Stonoga to też człowiek.
Robak to człowiek!
Stonoga to też człowiek.
Dobra.
Stonoga to człowiek, no co wy robicie? No
Dziad, Hejter.
Ziob, ziob, ziobro go
Ninja i organizm. No i łatwo.
Ksiądz Robak jeszcze.
Chyba, chyba że strzelamy to się...
Nie, ja już wolę nie strzelać, już raz strzeliłem.
Ej, chciałem ci przypomnieć, że w ostatniej rundzie dwa razy strzelaliśmy i dwa razy strzeliliśmy dobrze.
No, ale ja już raz strzeliłem i przegrałem w pierwszej rundzie, <laughs> więc wolę nie.
Pamiętam, to było dobrze.
No.
Dobra, Karigoda, dawaj za sześć, bo, bo przegramy.
Właśnie, Karigoda, bądź... Daj jakieś mądre hasło, a nie jakiś narodowy.
No, trzy,
Narodowa. Powtarzasz się, Karigoda.
Spokojnie, na trzy. Oni czterech nie zgadną, na trzy, na trzy.
Aj, aj, powtarzasz się, Karigoda, słabo ci to wychodzi.
Wcześniej było narodowy, teraz narodowa.
No, a, u, ale zmiana. Ale odmienił, u.
Zatem ostrożnie z tymi cztery nie zgadną. Tam mają Kajtoza, on ostatnio piątkę upierdolił.
Okej, nie cztery.
To Dlatego, że Karigoda był Spymasterem.
Cztery to dla nas, kurde, luźno. Tadeusz zaraz walnie, Tadeusz da nam hasło na osiem i będzie git.
cztery- szoty. Cztery, cztery szoty to naraz się wali niekiedy.
Jeszcze wasze zgadniemy, spokojnie.
<laughs> Tak, jeszcze wasze zgadniemy przy okazji.
Wasze. Nie wiem, sześć waszych i cztery nasze.
Mm. Łatwiutko wleci tutaj.
Ej, Karigoda,
O wow, miał tak nie być!
Ej, no to jest trochę...
Nie, generalnie Karitson nie powinien
O wow.
Dobra, Karol, to jest takie trochę... To jest jakby...
No, powinniśmy, Karitson to powinno być tak, Bo to jest...
Powinniście się teraz poddać. O!
Sprawiedliwie, sprawiedliwie masz.
Kurwa, śnieg. Nie śnieg masz.
Generalnie chodzi o to, że to jest, to nie jest uczciwe, takie, takie...
No.
Wiem, ale jest kreatywnie.
No.
No, oj, Karigoda, nie popisałeś się, nie popisałeś się.
Nie, no nie jest kreatywnie.
Poczekajcie, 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 co to było w takim razie?
No, No, nie robię, bo, bo zobacz,
No, przepraszam, Bladeuszu.
Dobra.
ja teraz, ja teraz robię coś takiego i, i co?
Pewnie?
A. Ale czemu na dwa?
<laughs> No, i to nie jest to tak, to tak wiesz.
Jak dla mnie spoko, nie ma problemu, zajebiście zrobiłem.
Nie, no. No właśnie, no właśnie, moim zdaniem taki nie powinniśmy tak robić.
Ale
Moim zdaniem
Mógł być grzmot i bałwan.
nie zdaniem tak robić.
To strzelamy w coś? Czy, czy nie? Nie?
Czy czarny trafimy lub
Nie, nie.
Dobra, oni mają cztery, dobra, to luźno.
Słuchajcie, chłopaki, y, to był bałwan i grzmot.
Tak,
Jesteś tego grzmotu pewna w miarę wpata?
No bo jak jest śnieg, to czasami z grzmotami.
Śnieg z grzmotami?
Chociaż śnieg to materiał też, więc nie wiem, ale na pewno bałwan.
Ale Śnie,
Uważaj, bo śnieg to się może
Wydaje mi się, że
śnieżny może być też napad.
Biały.
To jest Kari- to jest Karigoda, kurwa.
Jest to wpadka za, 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 kolum, za kolumbijski śnieg jest demonetyzacja.
A Oreo też wygląda jak śnieg trochę.
Melonik ma bałwan, więc nie jestem pewna, ale bałwana jesteśmy pewni, to na trzy zrób,
W, śro- w środku jest jakby Oreo jest śnieg, bo jest białe.
Słuchajcie, to Karigoda wymyślał hasło, to kurwa jak narty nie pasują do śniegu, no to przepraszam.
dobra? Karigoda, dzięki.
<laughs>
Nie widziałem nart.
Bo to były narty wodne, Jezu, przestań.
Na YouTubie macie dużo śniegu też.
Jakby, na, na, a jak macie YouTube, to jest też demonetyzacja za kolumbijski.
No, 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 no.
No, śnieżny.
I mo a możecie za to dostać też mandat wtedy.
No.
No.
No, myślałem,
A niektóre gangi robią napad, żeby ukraść
Mandat albo mandys.
No i ogólnie jak jest dużo śniegu, to helikopter wtedy jest. No, Oreo bardzo pasuje, bo jest w środku białe, a jak wiadomo śnieg nie jest biały. No chyba że jest oszczany, to jest żółty.
Przekręć, zamocz i zjedz.
Ja pierdolę, przekręć,
Jeszcze polizać trzeba.
Trzeba jeszcze polizać.
zamocz, zjedz.
Trzeba jeszcze polizać przed jedzeniem.
Jaki skręcony tu jest powstawany. Dobra, let's go. Karigoda na trzy, bo my bałwana wiemy, spokojnie, to nie martw się.
Jakby napisał karigoda na jeden.
A bladii może po prostu napisać to słowo.
Mm.
Nie, nie można.
No
Pierwszą literę.
Nie, chyba nie można do niego napisać.
Pierwszą literę można napisać.
Jest jak jest.
Ale, ale i tak to A dwa było potężnie, potężnie cwane.
Karigoda wytęża swój umysł.
Ale ogólnie Uważam, ale ogólnie uważam, że nie powinniśmy robić takich, e, takich połączeń, bo to jest takie, wiesz, ma się opierać na słowach, a nie na e, jakby...
Nie- nie wiem- Nie wiem, czy wiecie, że po azerbejdżańsku wybuch to A B.
Dobra,
Wpatka, od kiedy kurwa podczas padającego śniegu jest, są grzmoty?
No nie, ale grzmot od wybuchu, no, że grzmotło potężnie.
Kapelusz. Eee. Do monetyzacji można dostać za kapelusz czasami.
Pierdziele, przepraszam,
Albo-
Nie no,
Karigoda, ale...
Albo mandat też można dostać.
nie, Nic się nie stało.
Ja
Ale ja miałem po prostu taką
Jak się ma dziwny kapelusz.
Prawie to wygrał.
przekminę, że... Wiecie dlaczego zrobiłem si? Bo helikopter robi.
Dobra, skończmy to.
Nie robi helikopter, si, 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 ciebie do końca i nie mogę, nie mogę, karigoda.
No jak zrobić to odgłos helikoptera?
Dobra, zmiana, ja jestem teraz szefem.
Dobra, to teraz...
Ja jestem szefem teraz, zmiana.
Ej, kto chce być po naszej stronie teraz?
A, a nie, nie,
Ej, B, ty chcesz być? No to dawaj.
Nie, nie chcę.
zmieniamy teamu?
<laughs> Hej, ty chcesz być? Nie wiem.
Ja bym mieszał teamy w sumie.
Ej, nie, nie zmieniamy teamu?
Mandy będzie, o.
Nie no,
No fajnie byłoby zmieszać.
Nie, zostańmy.
zostańmy już, dobra. Na dwie gierki jesteśmy tylko, let's go.
No dobra, zostańmy, lecimy, no.
Okej.
Tylko dwie?
No dwie, dwie, tak, tak.
Mandy, tylko tam postaraj się, co nie?
No kurde, pierwszy raz będę, więc postaram się.
Nie rób tam. No, spokojnie
Ale ze sześć minut na początek?
Dajesz Mandy.
X D.
Mandy, Mandy to jest proste, na osiem, na osiem, dasz radę.
Sorry.
Jeśli, jeśli łączy się z innym czasownikiem, to jest banalne.
Nie, właśnie o to chodzi. Że w sensie chodzi wam o słowo Żyd. Ja teraz robię magisterkę na temat y, Żydów.
O bogowie, ile tych!
Generalnie, jeżeli chodzi o to, to nie jest słowo obraźliwe. Oczywiście, że można powiedzieć w negatywnym znaczeniu, ale to y, jest, tak się
Podróż.
Naukowo,
nazywa ludność wyznania mojżeszowego, to są Żydzi.
No, no racja. Jakby, jak, jak macie podróż, to w sumie... A nieważne, nie będę mówił, co mi
Jak jest podróż,
Ej, można...
pasuje.
to... To
Kolumb na
Nie będę mówił, co mi pasuje.
pęcherz na pewno, bo szczać wam się zachce podczas tej podróży.
pewno.
Jakby nie będę mówił, co mi bardzo pasuje do podróży.
Może być podróż do raju.
<laughs>
Może być też podróż do świata anime na przykład.
Mandy, mam nadzieję, że wymyśliłeś tam hasło na
Ale to
Albo...
siedem, co nie?
też może być.
Ja nie wiem dlaczego, ale pasuje mi bardzo do podróży ten Żyd.
Albo jak podróżujecie... Jak podróżujecie między krajami, musicie przewalutować i wtedy musicie zapłacić podatek. <laughs>
Ej.
Właśnie to jest ciekawe, że ludzie myślą, że Żyd jest obraźliwe, bo w języku polskim często się używa go jako
To już to nie chodzi mi o słowo obraz. Wiesz co?
Znaczy tu bardziej nie chodzi o obraźliwe, a o banable, ale nie jest banable, jest
obraźliwe. Nie, nie
Nie chodzi o to, że to nie jest
tylko
jest,
banalne, no.
jest Banable w połączeniu z innym
absolutnie
Wiesz co, Wiesz co, bo sporo słów jest, sporo słów, których używamy normalnie, są banable właśnie.
czasownikiem. Na przykład życzliwość jest banable.
Okej, nadal, no jeżeli jesteś Żydem, to jesteś Żydem, no to jakby nie może być
No dobra, już. Dobrze, no rozumiemy.
Dobra, cichać tam.
Dobra, Afryka, halo, aj, rajnie.
Raj, jaki typiarz!
<laughs> Jaki raj, oczywiście, że podatek było prawdziwy.
Dobra, cikać tam. Cikać tam,
Dobra, jak coś to mamy do tego jeszcze balon.
Kozackie hasło bogów. Oj, Mandy.
No tak, tak.
Dobra, ej, dobra, A B, czyli tak, czyli tak, A B.
Ej, I ten,
Mm.
A B, czyli Mandy jak coś...
musimy po tym, po tym...
No, no, no.
Mandy jak coś, pom- Mandy jak coś pomini wiatr i śmieci, bo my z A B w to strzelamy.
Tak, my strzelamy w wiatr i śmieci. Znaczy wiatr, śmieci i powietrze.
Ej, a czemu nie ustrzeliliście we mnie, w co śmieje, co strzelamy?
<laughs> No bo, no bo my zawsze, tak, my w dwójkę po prostu
A bo my, my ostatnio strzelaliśmy we dwóch cały czas.
Pominęliśmy Bladeusza, ale koledzy.
stwierdziliśmy, że strzelimy sobie dwa słowa i akurat trafiliśmy dwa.
Nie wtajemniczyliście mnie w ogóle w formę strzelania, o co chodzi?
<laughs> Dobrze, Bladeuszu, to którą chcesz, kto, kto chce strzelać?
A B to...
Bo my po jednym zbieramy do strzelania.
Dobra, Blady, kto strzelasz?
Co chcesz strzelić?
Mm, ośmiornicę na przykład.
Nie mów tego słowa.
No dobra.
No i git, strzelamy w te trzy słowa na początku rundy.
Wiatr, śmieci i ośmiornica. <laughs>
Ja też chcę strzelić.
Nie ma takiej opcji już, za dużo będzie
No weź.
No, bo...
strzelać. No.
<laughs> Za dużo tego strzelania, ktoś w końcu nie trafi.
No.
Dobrze.
Dobra.
<laughs> Nie wierzę!
Dobrze.
Nie mów, że
<laughs>
No.
trafiliśmy!
No łatwo było.
Trafiliśmy te trzysta procent.
Proste.
Jezu, nie mogę.
<laughs>
Nie mogę! Jeszcze trafił!
O!
Wybrała ninja.
Kto to strzelił, przyznać się?
Madok.
Madok chyba ninja.
No ja mówiłem.
Madok jeszcze strzelił na koniec!
No, kurczę,
Dobra.
To było najlepsze, wy mówicie, to strzelam w to, to, w
łatwo.
No może być ciężko.
to. Kurde, no to piszę.
Dobra, panowie. Dobra,
Jezu.
Jerozolima
O
panowie, to
cztery?
wow!
Ej.
Dobra, panowie, to zostało cztery.
Ale jesteśmy dobrzy w tę grę! My nie potrzebujemy podpowiedzi i tak trafiamy.
Dobra, koniec tej, teraz już koniec strzelania, już koniec strzelania,
Dobra, teraz to
No tak, tak.
bo ten.
cicho waszego gadania, bo nic nie możemy powiedzieć.
Powiedz coś, Karitson.
Żyd, mówię właśnie, Żyd, balon będzie do
Balon i kotwica do
Pizza.
podróży.
ostatniego. Tak.
Ej, a grafik, który rysuje ten? Nie wiadomo, co nie?
No dobra.
Dobra, i teraz mamy tą Jerozolimę.
A słyszeliście o tym słynnym jerozolimskim F B I?
A słyszeliście o tym słynnym jerozolimskim koperku?
No. A
<laughs>
A słyszeliście o tym jerozolimskim?
dużo, dużo bajek było z Jerozolimy.
Wstawcie jakieś słowo, które widzicie na ekranie.
W Jerozolimie.
<laughs>
Minuty jeszcze.
W Jerozolimie.
Mm.
Czekaj, co jest tam w Jerozolimie?
Dużo babek też może być w Jerozolimie.
Mo może być
Wspaniałe.
L G B T, L G B T raczej w Jerozolimie nie ma.
Nie ma. Ale może być
A wiecie, jak,
Mm.
centrum Jerozolimy.
nie wiem, czy byliście w Jerozolimie, ale w Jerozolimie jest wspaniałe powietrze.
Centrum jest głupie.
No, powietrze jest super w Jerozolimie.
Hmm, co tam jeszcze ma być?
A jakie stołki są wspaniałe.
Mm.
Czy, czy jakaś bajka o Jerozolimie?
Mak Makowicz też na pewno był w Jerozolimie, dlatego koperek też pasuje.
Na pewno jakaś była.
<laughs>
Bajce. Zacząłem myśleć o tej bajce.
Ale nie wiem, nie wiem, czy pomyślałaby wpadka o bajce. Chociaż mogła coś oglądać.
No jest, jest dużo bajek z Jerozolimą.
Dobra.
Centrum Jerozolimy.
Słuchajcie, kliknijmy to centrum, kliknijmy to centrum i odpuśćmy i będzie reszta na dwa.
O bogowie. Dobra, teraz musisz y, Mandy na wszystko wymyślić, co nie?
Dobra, dla bezpieczeństwa nie, bo strzelimy im.
Na cztery.
Kończymy dwójką i jest git.
Jak strzelimy ich, to będą mieli trzy.
Jakby bajkę strzelił.
No. I wtedy byśmy wygrali, a tak to przegracie. Dobra, dawaj Mandy na cztery i tyle.
Ale na dwa to połączy, no. Na dwa to się da wszystko połączyć.
Dobra, i tak jakby będziemy musieli strzelać, ale niech na razie Mandy coś wymyśli.
No.
Dobra, ja, ja strzelam w tę barkę od razu.
Nie, nie od razu, na początku hasła.
Nie, nie od razu, nie od razu. Najpierw niech da podpowiedź, a potem sobie strzelimy.
Ale jest, jest hasło barka, to jest idealne.
Czekaj.
<laughs>
Jaka barka? Co ty pierdolisz? Co ty
Jaka barka?
No,
Jest babka i bajka.
Co?
Ha, to nie jest barka?
To jest babka!
Gdzie jest barka?
Ja myślę, że to jest barka.
To jest babka, nie barka!
Jaka Jest babka, jest bajka.
<laughs> Jest!
Ty nie wiem.
Kajtos.
Uspokój się, Kajtos, nie mam teraz czasu. Teraz Mandy wymyśli nam hasło na cztery.
Nie mam teraz czasu.
No.
Mandy nie ma czasu bardziej, a nie ty.
Dawaj, dawaj, dawaj Mandy hasło na cztery. Lecimy co?
Nie ma czasu puścić barki szybko?
No.
Kurczę.
Problem.
Dobra, git, no dawaj na trzy chociaż na jedno strzelimy. No, intuicja nam podpowie na pewno.
No, jak zwykle. Intuicja nam dużo podpowiada.
No, To jest łatwa gra, wystarczy tak jakby przechytrzyć myślenie przeciwników, nie?
<laughs> Tak. Wystarczy strzelić w losowe słowo, które nam się podoba.
No. Mandy, to, to, to nie po co nam podpowiadałeś na poprzednie, skoro i tak mieliśmy w nie strzelać, co nie?
No.
Bez sensu. Mogłeś nam dać kolejne dwa, te byśmy i tak strzelili, abyśmy se, wiesz, poszli jeszcze dalej. co nie?
No, jeszcze coś innego byśmy zgadnęli.
Gdzieś. No.
Zgadnęli.
Tylko właśnie, bo to można strzelać tylko jedną plus, co nie?
Choroba.
Więc jest problem.
Hmm.
Choroba dwa, no to mało nam dał.
O Jezu, tylko żeby to nie było to hasło.
Choroba pęcherza? Nie no, raczej nie.
Choroba pęcherza.
Mandy, popamiętaj, my mamy streamy jak coś, wiesz.
Tak.
No właśnie, no właśnie.
O nie, ja wiem, o czym mówicie od razu.
Ja pierdzielę, nie wiadomo teraz o co mu chodzi, co nie?
No.
W ogóle czemu takie hasła wziąłeś, Karicon, takie niebezpieczne?
No, Bladeuszu, Bladeuszu, przecież nigdy nie wiadomo, nie ma twardych dowodów.
Nie jest niebezpieczne.
No.
Mm.
Niebezpieczne hasła. Bezpieczne.
No jak niebezpieczne, Mandy taki coś
<laughs>
W ogóle Mandy, Mandy, trochę źle nam zrobiłeś.
macha. No, trochę nam teraz skopałeś, bo teraz Eybi musi do, do, ostateczną decyzję po, do
Czemu ja mam podjąć?
Nie chodzi mi o coś innego, po prostu teraz nie możemy strzelić w cztery. Tylko maksymalnie w trzy strzelimy.
A, no tak, to prawda.
Zrąbałeś, Mandy, miałeś na trzy wymyślić, przegraliśmy.
No. No, dobra, koperek.
To G G. ja strzelam.
Koperek! Ja pierdolę, Eybi!
No i tak byśmy, a i tak nie możemy tego wygrać, no przecież nie to.
Ale przecież
Zesraliście mi hasło.
Przecież zostało jedno i tak.
Napisz to samo, napisz to samo, co było.
Ale koperek wiadomo było, że to jest ich.
No i tak to samo hasło.
<laughs> Wiadomo, że było ich. No nie wiem, no strzeliłem w cokolwiek i tak byśmy to przegrali, nie mieliśmy już opcji.
Koperek.
Słyszeliście o tą słynną fraszkę o babce i psie?
Kurwa, ty, to nie jest takie w chuj łatwe. Nie, no może być babka, że... A czekaj, bo to nie, to pies to nie.
Pies jako policja.
A, kurwa, ja mam o Makłowiczu myślałem cały czas, a hasło jest pies przecież.
Dobra.
No bo... No.
Ale Bendy, no nie poszło ci za bardzo, powiem.
Wpadka, nie możesz mówić.
Poszło mi, no. Ale ciężko było wymyślić hasło do
No.
Bo ja do koperka i psa, do
tematu i
Przepraszam, a co było jeszcze do choroby?
koperka i psa miałam psa.
Właśnie, co było do choroby? Babka?
Ja się zajebałem.
Babka.
A, babka.
Babka do choroby?
No w sumie, no trochę, trochę ma to sens.
Babka lancetowata.
No,
Co ma, co ma wpadka, co ma, y, co ma pies do koperka?
No, Makłowicz.
Jest, Słynny film z Makłowiczem.
No, pies, no co ty nie wiesz?
No jak możecie wiedzieć?
Będzie zdrowy piesek.
Ej, nie widziałem. Nie, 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 nie widziałem.
Dobra, jeszcze jedną gramy?
Polecam.
Jeszcze jedna?
No, że tak.
To las.
Da, dawaj Kajtos, ja na pewno zrozumiem twoje myśli.
Dobra, jeszcze, jeszcze
Ja, ty moje myśli zrozumiesz.
Kajtos,
To u nas.
Ciężko będzie, były tak różne te...
Dobra,
Dobra, dawaj.
Ksurek, Ksurek i Kajtos.
Kajtos, lecisz?
Nie, nie mam szans, nie chcę się ośmieszyć.
Dawaj Kajtos, no dasz hasło na dwa.
Ja mam być znowu? Ja mogę być znowu. Ale to może Eybi będzie w takim razie.
Możesz-
Eybi nie
Nie no kurde, nie chce mi się aż tak myśleć.
No, ja lubię
Teraz, teraz bym musiał się, teraz bym musiał się skupiać strasznie.
Teraz se strzelajcie. <laughs>
No to jest os- ostatnia runda.
O nie. Trudne
Ale-
O nie!
słowa.
Dlaczego jest takie słowo? Cztery razy pod rząd.
No.
Dobra, troll może być patologiczny. Co może być jeszcze?
Patologia.
Baseniara, oj, to, to myślę.
<laughs> Oj, tak, tak.
Gangster, wychodzę, wycho, wyhodowany w patologii jak najbardziej.
Wyhodowany.
Czy chodzi o Najmana?
No. Najman? Trochę pasuje.
Mm,
Instytut średnio zestaw, zgoda, kac. Dobra, chyba Najman i Baseniara chyba pasuje mocno.
Pasuje. Król też pasuje.
Dobra. O nie.
O, kurwa, Baseniara nie była! Kajtos!
Ojej. No Kajtos. Jak to baseniara?
Dla Kajtosa baseniara to nie jest patologia.
Baseniara to nie patologia.
No, Aj.
Dobra, ale może by do Kajtosa była, co nie?
Kajtos ogląda baseniary, dajcie mu
Nie
oglądam.
spokój.
Kajtos lubi baseniary, zapomniałem.
Ja, jakiś rok temu, jak ja w rok temu w maju u Karigody na Discordzie robiłem streamy z basenu.
Nie.
Potwierdzam, ogląda.
A było coś takiego. A kto właśnie Kajtos robił streamy w basenie?
Karigoda chodził, oglądał. Karigoda-
Nie, potwierdzam, że Kajtos ogląda- Potwierdzam, że Kajtos ogląda baseniary.
Nie, to Kucu, Kucu też robił streamy w basenie.
Nie, ja robiłem streamy z basenu.
Dobra, no to, no to
Widzowie Karigoda
Kucu robił, Kucu robił w basenie.
przynajmniej wiemy. No to przynajmniej wiemy, dobra, pamię- jakby co to my tam będziemy
Szantaż.
No
pamiętać tą patologię dwa, która została, więc dawaj następne hasło, tylko uwzględnij w liczniku te dwa z patologii. Kajtos po prostu.
Zgoda.
A w następnym liczniku macie minus dwa po prostu.
Nie wiem, czy zgoda, czy kontrakt bardziej.
Kontrakt jest No ale to i tak, a czekaj, bo mamy jeszcze za... Nie, nie mamy, no to, to, to może być to i to, bo...
Możesz-
Chociaż, a
Jak, jak szantażujesz, to możesz kogoś też strollować przy okazji.
Można, można.
No, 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 albo...
Szantażowanie prank.
<laughs> Szantażowanie. No i tak. Mo- Może być też król szantażowania na przykład.
To co pierwsze? Gangster?
Albo mo może zrobić speedrun w szantażu.
Gangster chyba.
Że jest najwięcej, to czyli wszyscy się zgadzają chyba, no.
No i bardziej kontrakt niż zgoda, moim zdaniem.
To jest jak zgoda?
No.
Zgoda mi
O, jak ktoś uciekł stamtąd.
<laughs>
Nie wiem.
No dobra, niech będzie ten kontrakt. No i gitara.
No i git.
Dobra, Kajtos, postaraj się trochę, bo na razie przegrywamy z kredensem, że tak powiem.
No, takim mocnym kredensem przegrywamy.
No. Zaraz będziemy musieli strzelać. Dobra, eybi, nie mamy wyjścia. Dawaj nam hasło na plus dwa, nawiązując do poprzedniego.
<laughs>
Jak wszystkie trafimy, to będziemy kurwa ostatnie strzelać. No i tyle.
Czyli co, na siedem ma nam teraz dać?
Nie.
No nie, no na
No na, na
Przydałoby się.
trzy, na ile chce, na ile chce, na trzy na przykład.
pięć.
Tylko uwzględnij dodatkowe dwa z poprzedniego, czyli na pięć. A my jeszcze szóste strzelimy już, co nie?
No, nie ma problemu. Tak się, tak się zgadza, że jesteśmy najlepszymi strzelaczami na osiedlu.
No. Dobra, cicho, zastawa pięć.
O, panie.
Skupmy się na razie na zastawie trzy, czyli zastawa trzy.
Czyli trzy. Mógł się pomylić na przykład zamiast zastawa zestaw po prostu.
Poprzednie dwa są z patologii. O, w sumie nie głupie, bo to jest takie trochę do, podobne.
<laughs> No, no, no.
Na razie jeszcze nic nie strzelajmy. Lećmy po kolei. Król za, może mieć zastawiony stół, ładnie.
Talerz jest, talerz jest zastawą.
Nowela średnio. Troll pasuje mi
Talerz.
Zastawa stołowa.
do patologii. Flet, zdanie,
Talerz raczej też na pewno.
Mm.
rzepka, komórka. Talerz jak najbardziej. Talerz chyba możemy spokojnie strzelić, tak mi się wydaje.
No, ja bym strzelił talerz. Go, dobra.
Dobra, ale poczekaj, zastanów się jeszcze. Dobra.
Hydraulik jeszcze pasuje.
Skoczek, Alzheimer, barwa, hydraulik, speedrun, Ameryka, Instytut Kac, zgoda, dziki. Zestaw, że taka zastawa faktycznie, ale zastawa to też może być, wiecie coś, jak się zastawia jakąś rzecz, co nie?
Mm.
Czyli
Mm.
Kijem można coś zostawić.
może to być też na przykład zgoda, tak bardzo w szerokim rozumieniu.
No nie wiem, ja bym bardziej... Czemu troll?
Troll do patologii.
Poprzedniego.
A, do patologii, dobra, okej.
Bo jeszcze mamy patologię gdzieś, co nie? No dobra, to co, w zestaw, zastawa, zestaw walimy?
Ja bym bardziej trolla najpierw dał.
Trolla do patologii, tak?
No, dobra.
Dobra. To patologię mam jeszcze jedno.
No i teraz...
Co jeszcze pasuje do patologii? Pomyśl, A B.
Mm.
Alzheimer.
No nie wiem, czy to do patologii pasuje, raczej do
Nie.
Chyba nie.
choroby śmiertelnej.
Um.
Hydraulik. Co może pasować? Poczekaj, po kolei. Król, nowela, średnio, flet. Chyba że komórka patologii. Tak, słyszałem o niej.
Co?
No.
Nad kacem może trochę, ale no nie, to bardzo tak odległe.
Kac, średnio, szepka, średnio, skoczek, skoczek, skoczek.
No, no. W sumie kac jakby po chlaniu, że patologia, nie wiem.
Barwa. Chyba że Instytut Patologii.
Tam...
Instytut Specjalnej Troski. Czy coś takiego, nie wiadomo.
Pa specjalnej patologii.
No.
<laughs>
Nie wiadomo.
Patologiczny. Instytut patologiczny.
Ja bym, ja mamy minutę trzydzieści.
Kac do patologii, ale kac jest normalną rzeczą po napierdoleniu się.
No. No ale kac, po, no właśnie, nap,
No.
Dobra, dobra, dobra.
napierdolisz się i potem ne,
No.
To żadna patologia, ja zatwierdzam.
niektórzy... <laughs>
Ja, ja aktualnie jestem na kacu.
Chyba że kij, że idziesz komuś wpierdolić. Ej, może faktycznie kij, że komuś idziesz wpierdolić, to nie?
A jeszcze król. A król?
No król do zastawy.
No król do bardziej do zastawy.
No.
Albo dzik, że jesteś takim dzikiem, co nie? I jesteś patologią.
Mm.
Wiesz, taki dzik koksu.
Nie, nie.
Dobra, to co strzelamy?
Nie no, dziki patologia, proszę was.
Zestaw?
Zestaw dałbym, no.
Zestaw do zas...
Dobra.
Dobra, mamy to. Czyli jeszcze jedno do jedno do zastawy.
Król?
I za tak, za,
Mm.
Król może mieć zestawę.
za, zestaw, zastaw, zastawa. Król do zastawy. Jolo, kurwa, nie udało się.
Nie wiesz.
Dobra, ale
Niestety.
Dobra, nie jest źle.
pamiętamy te dwa. Następne lecisz Kajtos na y, kolejne trzy i wygrywamy to.
Mm, maksymalnie mogę na dwa.
Ej, Bladeuszu, Alzheimer nie jest śmiertelną chorobą.
No to będziemy strzelać.
Teraz weryfikację robimy z czatem.
Ale co?
Nie jest śmiertelną, ale utrudnia ci samodzielne funkcjonowanie.
No generalnie no nie jest śmiertelną, tylko że średnio ci funkcjonuje się, no.
No ale z czasem umrzesz, więc nie rozumiem.
A jak zapomnisz o kuchence odpalonej?
A powiem wam śmieszne?
Co?
Co to jest? Co to jest?
Co to jest?
Farben? Farben, Farben.
Farben, no że Farben, no to
Barwa.
Kurwa, no nie no.
Alzheimer i barwa.
Ej, no ale nie, nie robimy y, słowotwórstw, no, bo to jest...
A miało być, ale nie.
Ale to jest Farben ten, czekaj.
A, i w grze komputerowej
Co to jest
To jest, to jest po
oczywiście.
Farben?
niemiecku, to jest po niemiecku słowo.
<laughs>
No ale to nie miało być podręczne.
No, no ale halo, my gramy, przepraszam bardzo.
Po polsku, gdzie my jesteśmy?
No.
Właśnie miało być bez słów zagranicznych.
Ej, no przecież można napisać angielskie słowo.
Ale jest salon
No.
To jest niemieckie.
fryzjerski kosmetyczny Farben, który znajduje się w Otwocku na ulicy Radosnej dwa B.
W Otwocku <laughs> widzę.
Więc myślę, że o to
Ale to jest
Ale
chodziło.
słowotwórstwo.
reklama.
To jest słowotwórstwo.
Nie wiem, mi się wydaje, że to jest słowotwórstwo i tyle.
No tak.
Znaczy tego Farben to jest słowo po
No, a nie ma nic więcej.
Oszuści.
niemiecku.
Ja
Ale to
Jakby no teraz to już mogę
pierdolę, znowu.
jest też człon zespołu Farben
powiedzieć.
Znowu.
Lehre.
Znowu oszukują, co
Znaczy jakby teraz już mogę, znaczy
Farben
nie?
teraz mogę już powiedzieć wprost, Farben to jest
Leiren.
Leiren.
kolor po niemiecku.
No to, ale nie obchodzi mnie, to nie, nie ma, nie gramy na niemieckim, uspokój się.
No tak, to, to tak nie, nie fajne to było, nie fajne.
Dobra. Mamy,
No.
Nie gramy na niemieckim.
mamy, mamy jeden, jeden z patologii, jeden z zastawy.
Tak, to teraz już rozjebiemy to.
Ej, no ale może napisać na przykład nazwę zespołu, nie?
Kajtos, dawaj za trzy.
Nie mo- przecież może napisać nazwę zespołu.
To, ale nie, nie może.
No jak, można napisać
<laughs> Nie może.
No przecież on powiedział, że to jest kolor po niemiecku, więc
nazwę zespołu.
Sztuka.
nie może.
No ale też jest nazwa zespołu.
Sztuka... Sztuka dwa? Aha, dobra, wiem o co chodzi, że dwa z poprzedniego.
Że dwa do sztuki, ale dwa mamy poprzednie.
A, dobra.
Mm.
Eee, sztuka, no nowela może być sztuką.
Nowela, no. Instytut Sztuki.
Flet jest, może być Instytut Sztuki też, no to nowela, flet, może, granie na
O kurde,
Mm.
flecie też może być sztuką, co nie?
ale zwaliłem.
Oho, czyli... No ale powiedział, że zwalił, czyli kurna obstawiam, że instytut, y, że jest źle.
Żeby nie instytut.
Nie, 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 nie. To mówię, że zwaliłem, bo wpisałem tą dwójkę, a chciałem ją wpisać gdzie indziej.
Czy konia po prostu. <laughs>
<laughs> Bladeuszu, nie wytrzymam.
Muszę klawiaturę wycierać. Czekajcie, czekajcie, klawiaturę wycieram, dajcie chwilę.
<laughs> Ja pierdolę. Szczyt humoru, szczyt humoru.
Dzisiaj naprawdę lecimy srogo.
Dobra, szybko, bo musimy to skończyć, że nie zdzierży.
Go nowela.
Dobra, to instytut czy flecik?
O, ta, co cały dzień konia wali.
Nie, dajmy ten instytut.
No ja już tyle razy konia waliłam, dzisiaj już nie mam siły.
Cicho? No i to nie był instytut jednak.
Aj chuj.
Mm.
No to okej, to zjebał. <laughs>
No, dobra, no to w takim razie to jest flecik, no.
Ej, to za wino.
I flecik, no i mamy, no i teraz już mamy wszystkie w sumie, ale teraz oni już zgadną. Ja pierniczę Kajtos, to miałeś jedno zadanie, co nie?
No ta, zgadnę.
Zwierzyna.
Dzik.
Jakby dostałem do przeciwnika totalnego kota, córka.
Dzik na pewno.
Dobra, i zastanówmy się. Zwierzyna, zwierzyna, skoczek?
Skoczek pustynny?
A może Ameryka?
No w sumie Ma to sens.
Albo hydraulik też jest taki
Ty, myślałem, że
Albo, albo kac, o!
Poczekajcie, poczekajcie. Komórka, rzepka
Jak-
Jest takie zwierzę, skoczek.
raczej nie.
Słyszałem, że każdy mężczyzna na kacu jest, taki, jest prawdziwą, jest prawdziwą zwierzyną.
Dokładnie.
Nic tam nie zostało.
A komórka? Nie, komórka.
Bo nie jest napisane zwierzę, tylko zwierzyna.
No.
Jest bardziej zwierzyna łowna.
Skoczek istnieje taki zwierzyna?
No właśnie chyba nie.
Czy jest tak? Czy...
To może komórka.
Na kacu się lu- ludzie są
Bo to, bo to się zwierzyna, a żyna jest bliska do rzepka, dlatego to rzepka musi być.
Dobra, Kajto, skup się. Jak coś, możesz dać nawet połączenie na dwa słowa, bo może nie skojarzymy tych poprzednich, ale tak, żeby były wszystkie słowa zawarte we
Ja bym się nie zdziwiła, jakby
Tak, weźmy pod uwagę, że to się z dzikiem musiał łączyć.
wszystkich wskazówkach.
Zwierzyna.
Chyba, że tak po prostu napisał.
No to jest albo skoczek, albo... Nie wiem, komórka jeszcze myślę.
Ale komórka czemu?
No bo zwierzyna złożona jest z komórek.
Hmm. Daleki.
Dobra, strzelamy w tego skoczka i koniec, tak?
Myślę, że możecie być zgodni i dać zgodę na przykład.
Dobra, no strzelajcie, zobaczymy, no.
No.
No strzelajcie, no.
Uda się albo...
No.
No się.
Udało
Udało się.
Nice.
Rzepka, speedrun.
No jednak kac był.
Kac do fra... do flet do ten kac, a do tego ostatniego.
To jest tak, do sztuki było,
Potężnie.
No, no.
sztuki była nowela i flet.
A co ja przekminiłam?
E, do patologii był speedrun, kac.
Czemu speedrun?
Speedrun jest patologią?
Mówiłem kac, no mówiłem kac do patologii.
Czemu speedrun?
No ja też kac myślałem, no ale czemu speedrun?
Ale
Sztuka speedrunu.
To jest patologia?
No ale nie no, że patologia, że speedrun. Czemu speedrun z patologię?
Nie, ja wiem. Speedrun jest świetną zabawą przecież,
No właśnie, to nie jest patologia, uspokój się, Kajtos.
No, Speedrun?
Let's go.
Myślałem, że kac do tego było. No. To
No.